Twarz innego. Czytamy u Levinasa. Nie wiem, czy można mówić o fenomenologii twarzy, skoro fenomenologia opisuje to, co się przejawia. Podobnie stawiam sobie pytanie, czy można mówić o spojrzeniu skierowanym na twarz, albowiem spojrzenie jest poznaniem, percepcją. Myślę raczej, że dostęp do twarzy jest od razu etyczny. Istnieje przede wszystkim sama szczerość twarzy, jej szczera ekspozycja, bez ochrony. Skóra twarzy pozostaje w najwyższym stopniu naga, w najwyższym stopniu obnażona. Najbardziej naga, jakkolwiek nagością dostojną. Także najbardziej obnażona. W twarzy zawarte jest istotne ubóstwo. Dowodem na to jest fakt, że usiłuje się zamaskować to ubóstwo, przyjmując pozy, postawę pewności siebie. Twarz jest wystawiona, zagrożona, jakby zapraszała do aktu przemocy. Jednocześnie jest tym, co zabrania nam zabijać. I dalej, nie zabijaj to pierwsze słowo twarzy. Teraz to już polecenie. W objawieniu twarzy zawarte jest pewne przykazanie, jakby mówił do mnie nauczyciel. Przytoczona wypowiedź pochodzi z wywiadu, jaki przeprowadził z Levinasem Philippe Nemo. Wywiad ten miał na celu udostępnienie szerszej publiczności poglądów wyrażanych często językiem nazbyt hermetycznym. Levinas powraca wielokrotnie do pytania o twarz innego, rozkładając rozmaicie akcenty odpowiedzi. Nie zawsze dość jasno widać, co dla samego Levinasa jest mniej, a co bardziej istotne. Inaczej jest w tekście wywiadu. Tutaj mówi się prosto o tym, co najprostsze i najbardziej podstawowe. Uczyńmy zatem tekst tego wywiadu nicią przewodnią naszych analiz myśli Levinasa. Z pewnością twarz innego nie jest zjawiskiem w klasycznym sensie tego słowa. Nie jest fenomenem, poza którym miałaby się ukrywać jakaś rzecz sama w sobie. Mimo to twarz jest nam jakoś dana. Dana jako dar, jako obecność, jako przytomność ku mnie lub na mnie skierowana. Nie znaczy to, że uświadamiamy sobie jasno i wyraźnie swoistość owego daru. Filozofie totalistyczne, dążące do tego, by objąć całość rzeczywistości za pomocą pojęcia bycia i pojęć jemu pochodnych, sprawiły, że staliśmy się głusi i ślepi na twarz innego.
Obowiązkiem filozofii jest uleczyć nas z naszej ciasnoty. W tym szerszym sensie filozofia Levinasa jest jakąś fenomenologią, myślą, która chce pozostawać w bezpośredniej bliskości doświadczenia, co wcale nie musi pociągać za sobą twierdzenia, że twarz jest takim samym fenomenem jak fenomen przedmiotu. Twarz innego jest nam dana. Można wskazać na moment czasowy, w którym dopełnia się epifania twarzy. Twarz bowiem jest nam dana właśnie w epifanii, objawieniu czy ujawnieniu. W epifanii inny ukazuje swą prawdę. Staje przed nami jako taki, obnażony i ziszczony, nakazujący i zobowiązujący. Nie znaczy to, że w ten sposób poznajemy z innego coś, co daje się wyrazić w sądzie. Epifania twarzy nie przynosi żadnej wiedzy w potocznym sensie tego słowa. Tym, co przynosi, jest inny. Inny jako taki, czyli jako prawdomówny. Dlatego jest on naszym nauczycielem, naszym mistrzem. Czytamy: w objawieniu twarzy zawarte jest pewne przykazanie, jakby mówił do mnie nauczyciel. Nie dość tego, twarz objawia się w ten sposób, że wybiera. Epifania twarzy nie jest objawieniem wszystkiego wszystkim, lecz objawieniem prawdomównego wybranemu. Co mówi prawdomówny wybranemu? Mówi: nie zabijesz mnie. Dalsze opisy wymagają pewnego uporządkowania. Rysują się przed nami trzy paralelne drogi. Trzeba opisać twarz jako twarz. Trzeba opisać horyzont, dzięki któremu twarz może być dana. Trzeba opisać ludzki podmiot, ja, o ile jest on zdolny do przyjęcia objawienia twarzy. Ale te trzy drogi krzyżują się między sobą tak, że nie można wytyczyć wyraźnej granicy między nimi. Dlatego pamiętajmy, iż podejmując kolejno stojące przed nami tematy, mimo woli dokonujemy rozbicia pierwotnej całości.